Dzień dobry, witamy w kolejnej odsłonie, co można zwiedzić albo zobaczyć na Teneryfie. I dzisiaj wybraliśmy się w góry Anaga.
Ania, Góry Anaga, pamiętaj.
<laughs> Tak. No ponieważ z punktu A do punktu B trzeba by się jakoś przemieścić i samochód w jednym zostawić tak jak u nas. No nie jesteśmy na to przygotowani, więc wybraliśmy krótszą wersję, czyli najładniejszą krótką ścieżkę. Jest tutaj ścieżka, ona ma kolor czerwony, jest najładniejsza, chyba może nie najdłuższa, bo ma 10 km, ale tam w połowie, czyli na 5 kilometrach są wykute w domach w skałach domy. No ale nam nie dano oczywiście będzie tam pójść, ponieważ uważajcie, trzeba po prostu mieć pozwolenie bezpłatne, ale jednak i 45 osób dziennie wpuszczają, także około 16 dni wcześniej trzeba sobie zabukować termin.
Ale tu jest wiatr. Bardzo mało. Jeszcze w Polsce.
Widziałam się wczoraj, bo wydawało mi się, że trekking no to jest formą jakby można powiedzieć, no można wejść i iść, tak? Okazuje się, że nie wszędzie, tak jak to na Teneryfie, jak i w Masce, jak i na Teide, także no to musicie wiedzieć. Więc pooglądamy te i inne lasy, pójdziemy potem na drugą stronę i tam zobaczymy piękne lasy wawrzynowe w górach Anaga.
Anaga, tu pisze. Anaga.
Tu jest napisane, to tak się mówi.
Jest napisane Park Rural Anaga. A jesteśmy na...
A jesteśmy na ścieżce Sendero de los Sentidos.
Musimy poczekać, aż wszystkie ludzie pójdą, bo Agnieszka nie chce ich filmować.
Nie, nieprawda. Ja po prostu musiałabym ich wyprzedzić, one by się nie czuli komfortowo.
Nic za nic.
Naprawdę, naprawdę jest cudnie. Jest czym oko nacieszyć.
Znajdujemy się tutaj w Cruz del Carmen i stąd prowadzą szlaki. Te wszystkie czerwone nitki to są szlaki. Tu są 12 km, 11, 10, 2. No i gdybyśmy mieli dwa samochody z Agnieszką, gdzieś moglibyśmy postawić jeden samochód gdzieś na przykład tutaj w Bajmar, tu, drugim dojechać tu, albo zejść, albo w drugą stronę się wrócić. A w tym momencie samochód mamy w Cruz del Carmen. No jesteśmy ograniczeni, bo musimy gdzieś tutaj pochodzić, pochodzić i wrócić do samochodu. No niestety, tak to wygląda
A wiadomo, że serce płonie, serce płonie. I całe wakacje w lesie.
na Teneryfie. I nie na plaży, a my w lesie w górach.
O, a my chcemy pojechać teraz tu.
I co będziemy tam robić?
Nie wiem, obejrzymy, tam jest najstarsza teneryjska wioska z zabudowaniami teneryjskimi, z domami teneryjskimi, więc chcemy to zobaczyć.
Dobrze, jedziemy.
Jedziemy.
Przyjechaliśmy gdzieś i nie wiemy gdzie.
Check it out. Check, check, check it out.